A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Craft według Seeda. Dla przypomnienia, craft z angielskiego oznacza kunszt, więc kunszt według mojej osoby, coś w ten deseń. No nie wiem, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że seria będzie całkiem ciekawa. Oczywiście nie będzie tylko jeden sezon, planuję więcej niż właśnie jeden odcinek z tych moich przygód w tejże grze, która jest naprawdę tak beznadziejna, że aż świetna. W każdym razie możemy zacząć zabawę, także stworzymy sobie nowy świat. Tutaj już była nieudana próba nagrywania przeze mnie niestety. Ale cóż, no to tutaj samo będzie. YouTube. O, świetnie. Tak, tutaj to okienko stworzyli najwidoczniej na cześć mojej osoby. W każdym razie ja z niego nie skorzystam, bo nie lubię tej opcji. Jest B. Może za chwilkę wam uzasadnię. Zobaczymy, jaki nam się świat wygeneruje. Mam nadzieję, że nie zima. Proszę, żeby to nie była zima. Proszę. Jest. Na razie widzę przed sobą pustynię. Świat się ciągle tworzy. Tam widzę... Wow. No fajny świat. Przynajmniej na razie się ładnie nam przedstawił. Pustynia. Świetnie. Poczekamy, aż trochę się nam załaduje świat. Jak wiadomo, za każdym razem inaczej nam się on generuje. Tam już widać mamy trzcinę. To jest nasz spawn point. Żebyśmy zapamiętali. Owiecki mamy. Generuj się, generuj. Myślę, że w tej serii dokończę to, co zacząłem w tamtej mojej pseudoserii jeszcze na kanale seedpl. A mianowicie coś w deseń podwodnego królestwa, wodnego królestwa. Myślę, że może być całkiem zabawne. Zabawne, no, ciekawe. Pozbieramy sobie... Troszeczkę się zacina, ale dopiero się świat generuje. O, i węgielek mamy, chyba jakiegoś cave'a na początek. Sweet. I świnka. Mięsko nam się na wszelki... Aha. Znaczy gramy na hardzie. Non-stop będziemy grali na hardzie. Niezależnie od tego, czy pogoda, czy nie pogoda, <laughs> będziemy grali na hardzie. Okidoki, myślę, że już nawet w porządku, nie zacina się. Zobaczmy, jak tu z wodą jest, bo chyba tak sobie zrobimy w dość nietypowy sposób gliniankę podwodną. Trochę to źle zabrzmiało, nawet nie gliniankę, tylko no to taki mała podwodna budka. Zobaczmy. A, chyba będziemy musieli sobie szybko łopatę zrobić. Tutaj jeszcze piasek.
Nie za bardzo widzę, ale chyba nic z naszego planu. Dobra, na razie sobie jeszcze potem sobie tą trzcinkę zbierzemy. No taki bardziej wyspowy ten teren nam się trafił, ten kontynent. Tam jeszcze się nie wygenerowało nic. Zaraz to zmienimy. Zium, zium, zium. I się chyba na razie nic nie wygeneruje. Od razu mówię, że będę nagrywał niemalże wszystko, a na przykład takie bardziej kopanie, czy coś w ten deseń, kopanie, wydobywanie. Będę przyspieszał, oczywiście dawał jakąś fajną muzyczkę, już jeżeli mnie wcześniej nie oglądaliście, to nie wiecie jaką, jeżeli oglądaliście mnie wcześniej, to wiecie doskonale, że będzie to reggae. Nie mówcie mi, że o gustach się nie dyskutuje, bo się dyskutuje, więc jeżeli ktoś ma coś przeciwko, to zapraszam do podzielenia się tą uwagą. Dobra, bo my w sumie nic nie robimy, a zaraz nas nocka zajdzie niespodziewanie. Myślę, że jak już to oglądacie, to graliście w Minecrafta, więc wiecie, co czeka osoby, które nie wyrobią się do domu na czas. Wchodzą różne nieprzyjemne stworki. Można nawet nas Herobrine odwiedzić. <laughs> A, bezsensownie życie straciliśmy. Dobra. No w sumie tutaj by było nawet ciekawe coś zacząć sobie tak robić. O, tutaj, o, tylko zobaczymy, ile ty... Ach. Zrobimy sobie najpierw... Tak, będę mówił na to toolbox. Przyzwyczaiłem się i będę tak na niego mówił. O, ludzie, już dawno nie grałem. Dawno, czyli wczoraj. Zium, zium, zium. I sobie go postawimy majestatycznie tutaj. Okidoki. Robimy sobie z dwa patyki. No, dwa, cztery patyki. I łopatki dwie. Zium, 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 zium. Okidoki. Zwykle na początku się robi kilofy, prawda? Ale my będziemy inni. Jako i ja jestem też nie zupełnie do końca normalny, to... Nie wiem, czy to piasek. What a fail. Dobra, to już mamy nie piasek, jak to dziwnie brzmi. W każdym razie... Zium? A, mamy powietrze, widzicie? Tutaj już są sun... Dobra, pewnie nie widzicie. Już tam był nowy rodzaj, który wprowadziła beta niedawno. Beta w sumie 1.2 update. Mianowicie Sandbox... Sand... Boże, co ja gadam. Sandstone, czyli Zium, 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 coś takiego. To jest dużo trwalsze i nie działa na to grawitacja. Jeszcze sobie szybko zrobimy kilof, żeby tą naszą kryjóweczkę elegancko jakoś zrobić. Zium, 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 zium. Nie ma sensu na początku zbyt dużej ilości tych kilofów robić drewnianych, bo one i tak potem się nie przydają, jak już tylko wydobędziemy trochę kamienia, którego mamy pod dostatkiem. Tylko jeszcze szybko polecimy sobie, która godzina? To 12. Szybko sobie polecimy po tamten węgiel, co widziałem, żebyśmy mogli sobie oświetlić nasz ten domek. O, elegancko. Wydobywamy. Co, tylko jeden? Bieda. Wat poszedł w górę, nawet na węgiel już. Nie ma co liczyć. Zium. O. Oczywiście nie doskoczymy, bo jak żeby inaczej. Zium, zium, zium. Ziemię sobie jedną zbierzemy, żeby się zatkać. Nie żebym ja się zatkał jako moja osoba, tylko ogólnie. Ogólnie. Zium. Ogólnie naszą kryjówkę, żeby woda nie docierała. I uzyskaliśmy coś takiego. Jeszcze zrobimy sobie szybko pochodnie. Hop, hop. No i dobrze. 4 pochodnie wystarczą. Oświetlamy. I kopiemy w dół troszeczkę. O! Oho, nie przewidziałem. Dobra, to jeszcze bardziej w dół. Ja zapomniałem, że... I jeszcze bardziej w dół. Zapomniałem, że tutaj są te klocki, na które grawitacja działa. Mój błąd. Wybaczycie. Mam nadzieję. Ech. Więcej bawienia się. Właśnie. W sumie możemy... Nie działa u mnie ten bóg. Dobra, w każdym razie teraz tutaj poszerzymy sobie troszkę. Sandbox się normalnie wydobywa, tak jak... On jest dużo trwalszy. O, jak pięknie się zacięło. Zium. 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 Pierwszy raz w sumie bawię się w takie coś pod wodą. Tutaj będzie szkło położone, jakieś bardziej fajne wyjście zrobię. No myślę, że jakoś to fajnie będzie wyglądało wszystko. Tylko nie mamy dużo, musimy zrobić sobie potem siekierkę. I będziemy... Co będziemy? Będziemy sobie drabinki robić, bo to będzie takie epickie jakieś wyjście zrobimy. Trochę to teraz wszystko wyolbrzymiam, ale to tylko żeby was zachęcić do oglądania tej boskiej serii. Bo to będzie seria, która będzie miała wszystkie serie pod sobą.
Nie będziecie oglądać tchawicy. Zapomnijcie o meszpierze. JJ to będzie przeszłość. Będzie tylko craft według Seeda. Yeah! Ale bosko! Chcemy więcej, ludzie. Ale wełna nas poratuje. Wełna miała nas poratować. O, jak ciemno się zrobiło, jak w dupie u murzyna. Hop. No powiedzmy. Nasza podwodna baza prezentuje się beznadziejnie. Pięknie. Zium. Cholipka, w sumie teraz nie wiem gdzie. Dobra, nieważne. Poszerzamy dalej. Zium. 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 I tutaj już łopatą. Na razie nie przyspieszam, bo myślę, że dużo tego kopać nie będziemy. Piasek mamy. Kamień mamy. Akurat możemy sobie szkło zrobić. No nawet... Zastanawiam się, czy... Nie, nie da się. Tak też się nie da. Nie, nie, myślałem, że da się przerobić na piasek. Dobra, czy zrobimy sobie... Nie, nie zrobimy sobie, bo oczywiście zapomniałem drewna. Jestem genialny, jak już o tym doskonale pewnie wiecie. Dobra, no w sumie taki przedsionek, tylko denerwuje mnie ten... No. To, co tutaj mnie denerwuje. Jakąś podłogę bardziej elegancko sobie zrobimy. Może nie ma nic bardziej denerwującego niż ten żwir. Zawsze mnie denerwował i będzie denerwował. Nie wiem z jakiego powodu, ale po prostu <laughs> denerwuje mnie ten żwir. Ale gadam dzisiaj od rzeczy. No, ogólnie mam dzisiaj taki fail day. No. Szczyt beznadziejności. Jestem z tego dumny. Tutaj sobie zrobimy magazyn. Ach, widzicie, jakie ja już myślę przyszłościowo. Wiem, że będziemy coś jednak mieli. Okidoki. I tutaj też pochodnie palniemy, bo ciemno, jak wiecie gdzie. Zium. No i elegancko. W sumie teraz nie musimy nawet go kończyć, bo tak wiadomo, że go nie skończymy na razie.
Zastanawiam się, może cały taki sufit zrobić właśnie w szkle. I na przykład zrobić... No, zaraz wam wszystko powiem. Tylko już dokopię to. O. Tada! Tutaj będzie dalej oczywiście. Tutaj będzie nasza kopalnia. Zium. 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 Okidoki. Całkiem sympatycznie. Oczywiście tutaj się ładnie wyłoży wszystkim, jak będziemy coś, czyli wszystko mieli. Ta. Jeszcze przydałoby się łóżko zrobić. A ja za chwilę do was wracam. Jestem z powrotem, nie wiem, czy pokazywałem wam naszego ludzika. A, nie pokażę wam. Nie udało mi się. Nie działa mój ludzik. Oh no. Zium. Ale właśnie zastanawiam się, czy dać jakiś fajny skin. Tylko zastanawiam się, czy dać takiego klauna, który by też się utożsamiał z moim nickiem jako tako. Czy po prostu dać Ulukiorę, jak ktoś nie wie, kim ten gość jest, to ma pecha. A jestem miły. Okidoki. To musi zniknąć. To musi zniknąć. Nie mam pojęcia, która jest godzina. Brakuje nam dosłownie jednego drewienka, żebyśmy mogli sobie zbudować łóżko. I tak byśmy nie zbudowali, bo nie mamy craft badziewia. O, genialnie. Wiedziałem, że tak się stanie. Ale już no to poradzimy jakoś. Tylko właśnie tutaj. A tutaj też będzie coś? Tak, też będzie. Okidoki. Jakbym jeszcze wiedział, która jest godzina, by było świetnie. W sumie, wiecie co? Zrobiłem tutaj taki podkop. O, jak świetnie. I patrzcie, jak to ładnie zrobimy. Okidoki. Teraz jeszcze wyżej. Mogłem to czym innym właściwie, ale... Jest noc. Tak więc, ludziska kochani, ja do was wrócę, jak już nie będzie tej nocy.